Dzisiaj przedstawię zabieg kriolipolizy. W naszej klinice JETSET posiadamy aż trzy urządzenia do kriolipolizy. Są to dwa CRYO T-SHOCK i jedno T C CRYO. Nasze kuracje to trwała redukcja tkanki tłuszczowej, ponieważ w wyniku kriolipolizy dochodzi do apoptozy, czyli obumarcia komórki tłuszczowej. W technologii T C CRYO białe komórki tłuszczowe zamieniane są w tłuszcz brązowy. Oznacza to, że jest to czysta energia, którą wykorzystujemy podczas wysiłku fizycznego. Po zabiegach kriolipolizy T-SHOCK oraz T C CRYO widocznie zmniejsza się celulit, a skóra jest mocno ujędrniona. Komórki tłuszczowe po zabiegach kriolipolizy są naturalnie usuwane z naszego organizmu w wyniku przemian metabolicznych komórek.